Witam wszystkich. Dziś chciałem Wam pokazać, co od ostatniego filmiku, po których tam różnych opiniach i poradach nie dało mi to spokoju. Wymieniłem koło pasowe. Zaraz Wam powiem, pokażę. To koło pasowe jest zdecydowanie mniejsze. Główny napęd jest praktycznie teraz jest z tym kołem, tu jest 13 cm. Tak niedokładnie może zmierzę, ale a mniej więcej 13,1 chyba jest, ale no, nie wiem, jak tego zmierzyć. No, można powiedzieć 13 cm ma. No tu na śrubie nie. No, ale to jest coś koło tego. I tamto koło ma też około tego, tych 13. Więc jest 1 do 1. A przedtem było tak, że to było mniejsze, czyli te obroty na nożach były zdecydowanie większe. No i przez to ten silnik dostawał po dupie na wysokich trawach i go muliło. Zresztą zauważyliście to w poprzednim filmiku. I tak nie dało mi to spokoju. Przespałem się z tym i utoczyłem takie koło pasowe większe. I testowałem go wczoraj i wydaje mi się, że to jest zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Te noże kręcą się troszkę wolniej, ale mają większą siłę. Też w John Deere w tamtym roku robiłem remont kosiska. Tam była 130 chyba bodajże 7, jak się nie mylę. Coś koło tego szerokości, troszkę większe noże. I tam te koła pasowe, główne napędowe jest zdecydowanie większe, nawet nie wiem, czy nie większe od tego. I te noże się tam kręcą troszkę wolniej. No i co za tym idzie, mają większą siłę. Myślę, że uda mi się, nie wiem czy w tym roku, ale w przyszłym może pokażę to kosisko na takich świeżych trawach, jak to idzie. Powiem szczerze, mi się lepiej tym John Deere'em, tym kosiskiem kosiło trawę, po prostu go nie muliło. No i tak to też miało wpływ na to, że wymieniłem to koło. Zobaczymy, potestujemy to. Szkoda, że się sezon kończy, ale tak wstępnie wczoraj pokosiłem większe trawy i normalnie standardowo, tak, koszę łąkę. Także to po prostu no, lepiej kosi. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się przełoży na czas.
Ale na pewno silnik nie dostaje tak po tyłku, zdecydowanie lżej pracuje i go nie muli. Także wracamy na łąkę i pokażę Wam pierwszy raz, może tam wjadę w tą trawę większą, zobaczymy, co się będzie działo. Sam jestem ciekaw. Także zaraz wracam na łące i pokażę Wam na mniejszej i troszkę większej trawie. Postaramy się wjechać. Mam nadzieję, że pasek nie poleci. No to jednak jest dość duża siła i jest wilgoci troszkę w trawie, także zaraz wracam i zobaczycie to. No tak, teraz spróbujemy tą trawkę. Ona jest troszkę przesuszona, bo jest południe. Także zobaczycie, jak to teraz będzie kosiło. Obroty. No, na takich kosiłem w ostatnim filmiku, a jest jeszcze tyle. Nie wiem, czy to jest do wysłyszenia. Troszkę więcej, ale to jest nieznacznie, także dlatego też nie dawałem fulla, bo tu już za wiele się nie da dać, to jest minimalnie, także jest odczuwalne i słyszalne. Także traktorka, nie słychać, żeby coś zamulało silnik. Przez co też są równe obroty na tym kosisku. Możecie zobaczyć, nie wiem, czy to będzie widać, ale różnica jest. Teraz wjedziemy w tą trawę. Damy mu tak na full. Już się więcej nie da dać. No, silnik odczuwa to, ale nie aż tak bardzo, jak to było w poprzednim filmiku. Zobaczcie tam. Także różnica jest duża. Tylko trzeba, wiadomo, nie jechać na pełnym gazie. Teraz jedziemy większą trawę, tą czuć, że ten silnik dostaje, ale jest to skoszone. Nie ma takiego przymulania, jak to zapycha się tak. Teraz dostał.
To jest jednak duża trawa wilgła, także dość dużo jej musi wylecieć. O, teraz dostaję. Ale to jest trawa po pas, można powiedzieć. Dobra, nie męczymy tego. Nie będę męczył traktora, silnika. To się zapycha, to jest wilgłe, także to trzeba na 2-3 razy kosić. Może spróbujemy jeszcze tak skosić. No tak jak widzicie, to się będzie zapychało, bo to raz, że to jest wilgłe. Jedyne co, to naostrzyłem noże. I to na pewno na plus będzie. No to tak jak widzieliście, ta trawka tam bez problemu idzie. Dawamy wyżej. Trzeba to podnieść do góry. I na podniesionym maksymalnie tak by to trzeba było kosić. Pierwsze zgrubnie. No i tak się zapycha dek i tak. Na to nie ma siły. No. Tak to wygląda. Ale traktorek nie dostaje silnik. Radzi się z wyrzutem. No i teraz by trzeba było to drugi raz przejechać, tak żeby nie jechać po skoszonym. Nie po skoszonym, tylko po prostu po trawa, która została wyrzucona. No, wyjedziemy z tego. No, także pomogło to na pewno. Myślę zdecydowanie, ale to tak muszę potestować, także zobaczymy w dalszym użytkowaniu. Mam w planie tutaj jeszcze turbinę zrobić. Miałem kupywać, ale jaka cena jest tej turbiny, to po prostu zakrawa to o śmiech. Prawie 4000 za samą turbinę, bodajże 3600, bez negocjacji. Także wolę ją zrobić sam i myślę, że będzie zdecydowanie lepsza od tego oryginału. To przełożenie też pewnie pomoże tej turbinie, co jest wymienione, będzie miało więcej, tutaj będzie siły po prostu na tą turbinę też, żeby mogło po prostu tą trawę wyrzucać. Można to też przełożenie zrobić, także to też jest do przemyślenia. I kosz z tyłu, ale to tak myślę dopiero w przyszłym roku. Albo może coś przez zimę się wykluje, zobaczymy, bo z czasem jest kiepsko.
Także zobaczymy. Także tak to wygląda. No, myślę, że Wam pokazałem pokrótce. I myślę, że jak macie taki, nie wiem, czy to jest problem, no ktoś jak małą trawę kosi, to to nie jest problem, ale jak przyjdzie wjechać w większą wilgłą, no to jest problem, bo ten silnik się dusi, a on ma 26 koni, no nie powinien. Ale kosisko też jest, ma 127, więc troszkę szerokości ma, ten opór no jest, także tak jak widzicie. Potestujemy, zobaczymy. Co wam jeszcze pokażę, ile ma traktorek przejechany przez rok. To jest dokładnie 152 motogodziny. Także no w skrzyni olej był wymieniany przy 50 motogodzinach. Pasowałoby to teraz zrobić. Myślę, że zrobię to tego roku jeszcze. Myślę, że jesienią już się skończy koszenie. Trzeba go będzie rozebrać, wyjechać tą skrzynią spod traktorka, no i wymienić na nowy olej, wymienić olej, myślę też w silniku, bo też 100 motogodzin na nim już jest zrobione praktycznie, był wymieniony w tamtym roku na jesień, no to tak sezon i no i trzeba to wymienić niestety. Olej jest czysty, no ale trzeba to wymienić, żeby to funkcjonowało. Także tyle pokrótce pokazałem. Dalej będę to rozwiązanie testował. Co wy o tym myślicie? Czy mieliście też takie, nie wiem, jakieś, może to nie jest problem, nie? Bo to, że go tam dusi troszkę, no to zawsze gdzieś będzie, nie? Bo to jak się zależy, w jaką trawę wjedzie. No ale to tyle. Dobra, nie będę się już rozgadywał. Oglądnijcie filmik. Jak coś, to piszcie, co myślicie o tym rozwiązaniu. No ja go przetestuję, bo nie wiem, czy ktoś to gdzieś przerabiał na YouTubie. Także myślę, że to pierwszy raz jest coś takiego nakręcone. Nakręciłem, także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.